W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za niedzielę, dzień, który należy do Ciebie. Dziękuję, że mogę dziś na nowo zanurzyć się w Twoim pokoju, zostawić za sobą troski tygodnia i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Dziękuję Ci za dar Eucharystii i wspólnoty Kościoła. Dziękuję, że żyjesz i jesteś obecny w Twoim słowie, w sakramencie, braciach i siostrach. Panie, daj mi dziś łaskę głębokiego przeżycia Dnia Pańskiego. Otwórz moje serce na Twoje słowo, niech ono poruszy we mnie to, co uśpione. Pomóż mi dziś kochać bardziej rodzinę, wspólnotę, siebie samego. Obdarz mnie radością, która płynie z przebywania z Tobą i nadzieją, która nie gasi nawet w trudnych momentach. Ponure twarze nie pasują do radości domu niebieskiego, mówił święty Filip Neri, nazywany często świętym uśmiechu lub Bożym błaznem. Przypomina nam, że chrześcijaństwo to religia radości, a nie smutku i przygnębienia. Smutek nie jest znakiem świętości. Prawdziwa świętość promieniuje radością, bo opiera się na zaufaniu do Boga, który jest miłością. Niech moja twarz będzie odbiciem nieba, do którego zmierzam. Uśmiech może być małym aktem miłości, często większym niż słowa. Proszę dziś Boga nie o łatwiejsze życie, ale o radosne serce, które potrafi ufać i cieszyć się nawet w trudzie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Jezus mówi do uczniów jasno i bez kompromisów. Nie bójcie się ludzi, bójcie się życia bez Boga. To wezwanie do odwagi, nie tej, która idzie w przód bez lęku, ale tej, która trwa przy Jezusie mimo lęku. Chrześcijaństwo nie obiecuje łatwego życia, ale daje pokój, którego świat dać nie może. Gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, nawet strach przestaje rządzić. Przyjdź, Duchu Święty, przemień nasze wewnętrzne napięcie w święte odprężenie, przemień nasz niepokój w kojącą ciszę, przemień nasze zatroskanie w spokojną ufność, przemień nasz lęk w nieugiętą wiarę, przemień naszą gorycz w słodycz Twej łaski, przemień mrok naszych serc w delikatne światło, przemień naszą obojętność w serdeczną życzliwość, przemień naszą noc w Twoje światło, przemień zimę naszych dusz w Twoją wiosnę.
Wyprostuj nasze krzywe drogi, wypełnij naszą pustkę, oczyść nas z pychy, pogłębij naszą pokorę. Rozpal w nas miłość, zgaś w nas zmysłowość. Spraw, abyśmy widzieli siebie, jak Ty nas widzisz, abyśmy mogli poznać Ciebie, jak to obiecałeś, i byli szczęśliwi według Twego słowa. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.